Wyczułem gaz, że się ulatnia i po prostu po kilkukrotnym sprawdzeniu chodziłem do piwnicy kilka razy sprawdzać, czy to czasem... No i zadzwoniłem do gazowni, żeby przyjechali, sprawdzili, no i cała sprawa. No i wiadomo, jak się to wszystko skończyło, nie?
Gdzie pan wtedy był, kiedy poczuł pan ten gaz?
Ja wracałem z zakupów. Czuć go było już na chodniku. Idąc chodnikiem wyczułem go. Tak z mojego punktu widzenia wynikało, że on wychodzi gdzieś okienkiem od piwnicy. Nie? No było dosyć wyraźnie czuć ten gaz. No, najgorsze to jest to, że ludzie nie za bardzo po prostu reagowali na to.
Jak pan się zachował oprócz tego, że pan zadzwonił? Próbował pan powiadomić sąsiadów?
No tak, kilku sąsiadów chciałem się upewnić, czy może mi się tylko wydaje, że to tego. No i kilku sąsiadów po prostu zawołałem do piwnicy, żeby też po prostu, żeby też stwierdzili, czy ten gaz jest naprawdę jest, czy nie ma. No i jedni mówili, że tak, drudzy mówili, że nie. <laughs> Ale jednak na wszelki wypadek jednak zadzwoniłem, bo ja jednak czułem ten gaz i dlatego zadzwoniłem. Z nimi poszłem do piwnicy, z tymi panami, co przyjechali, to w pierwszej chwili stwierdzili, że to był gaz butlowy. Gdzieś się butla jakaś tam w jakiejś piwnicy, no i nie wiadomo było, w której to piwnicy, no i ja po prostu uważałem, że to, co do mnie należało, powiedziałem, no i poszłem sobie. No i wróciłem z powrotem, zobaczyłem tą kupę tych gratów tu wystawionych na chodnik, no i okropne wrażenie naprawdę, że to jest nie do opisania. No dobrze, że się tak stało, no bo naprawdę mogło być gorzej, nie? Przy większym ulatnianiu się tego gazu mógł on coś gorsze spowodować.
Otrzymaliśmy wiadomość, że dobrze byłoby z domu wyjść. Więc ja rzeczywiście zabrałam swoje dokumenty i wyszłam. Później wróciłam do domu i już panowie policjanci przyszli i powiedzieli, że musimy się wszyscy przygotować do ewakuacji, ponieważ no, powinniśmy, może tak. No i wszyscy sąsiedzi się zebrali i poschodzili z klatki i tutaj przyszliśmy i czekamy, co będzie dalej. Ale opieka była dość dobra, wie pani co, nikt nie ścigał nas tam za bardzo, po prostu spokojnie powyłączać wszystko, pozamykać drzwi. No i wyjść i jesteśmy tutaj.
Kto jako pierwszy powiadomił Państwa o tym, że trzeba opuścić mieszkania?
U nas była, w naszej klatce była policja. Tak, tak. To znaczy jest nazwiska, to ja nie wiem, bo tam było bardzo dużo panów i każdy chodził tam po różnych drzwiach, nie, i stukał, pukał, żeby tylko ewentualnie ktoś, nie daj Boże, nie został. No, także policja.
Czy mówili, dlaczego muszą Państwo opuścić swoje mieszkania?
Tak, tak, mówili, że jest awaria, awaria jest i po prostu jest taka potrzeba. To znaczy nie twierdzili, czy tam gazu, czy czegokolwiek innego, natomiast, że jest awaria i musimy opuścić jak najdalej mieszkanie. To znaczy musimy się ewakuować.
Ile osób mogło zostać ewakuowanych?
No gdzieś w bloku to na pewno gdzieś, ja wiem, ponad 60 mieszka. Ponad 60 osób. No niektórzy są może jeszcze w pracy, nawet nie wiedzą o tym, no bo trudno powiedzieć. No, ci, co nie pracują, to byli w domu. Nie? Był jeszcze pan tutaj z opieki kryzysowej i pytał się, czy ktoś ma gdzieś nocleg zapewniony, czy będzie miał się gdzie przemieścić. Jeżeli nie, to zaoferował tutaj, już zaraz spisywał. I część chyba osób nawet poszła. Ja mam gdzie mieszkać, to znaczy mam gdzie pójść może, tak? No ale jeszcze jestem tutaj, bo no, chcę poczekać, aż się ściemni, zobaczymy, co będzie dalej.
Na terenie miasta mamy przygotowane miejsca do ewakuacji, no i transport MZK, który również dotarł na miejsce. Na chwilę obecną Ośrodek Interwencji Kryzysowej na stałe ma przygotowane miejsca do ewakuacji. Gdyby zaszła taka potrzeba, to tam w pierwszej kolejności autokarem MZK. No i jeśli by to było mało, to mamy jeszcze w układzie takim podpisaną umowę na zakwaterowanie awaryjne z hotelem Metalowiec. Miejsca w zasadzie w Ośrodku Interwencji Kryzysowej są przygotowane na stałe. Na telefon uruchamiamy miejsca w hotelu Metalowiec, tak samo jak transport w ciągu 30 minut od chwili powiadomienia MZK podstawia we wskazane miejsce.
Ile osób zdecydowało się na spędzenie nocy w ośrodku?
W ośrodku w sumie to może inaczej, nie pytaliśmy, bo liczyliśmy na to, że akcja się zakończy przed czasem. No i akurat tutaj się nie pomyliliśmy, ale 20 chyba dwie osoby, bo z ośrodka interwencji kryzysowej prowadził, powiedzmy, pogadanki z lokatorami psycholog, który również został przez nas tutaj zadysponowany. Uważamy, że takie działania zawsze powinny mieć wsparcie psychologa. No i on, rozmawiając z ludźmi, ustalił, że około 22 osób byłoby z tego budynku do zakwaterowania. Czyli praktycznie wszystkich umieścilibyśmy w ośrodku interwencji kryzysowej na ulicy Okrzei.
Pierwszą rzeczą była ewakuacja osób z całego obiektu oraz odłączenie energii elektrycznej, tak? Nie podjęliśmy decyzji o odłączeniu dopływu gazu z tego względu, że należało sprawdzić, czy nie ma ewentualnego wycieku, tak? Odłączenie utrudniłoby nam sprawdzenie tego typu sytuacji. Jednoznacznie pracownicy spółki gazowniczej stwierdzili, że nie ma zagrożenia, tak? Najprawdopodobniej ono wynikało, te 2 i ponad 2% stężenia gazu wynikało ze składowanych tam materiałów, być może jakieś wycieki cieczy pożarowo niebezpiecznych typu benzyna, rozpuszczalniki i to mogło być przyczyną takiego wskazania gazomierza. W tej chwili jest to niecałe 0,2%. Jednoznacznie otrzymaliśmy informację od pracowników gazowni, że zagrożenia nie ma i będziemy działania kończyć. Można będzie ludzi z powrotem wpuścić do swoich mieszkań.